Lis opowiadał kiedyś wilkowi o sile człowieka i o tym, że żadne zwierzę nie może mu dorównać, jeśli nie używa podstępu. A na to wilk: gdybym tylko zobaczył kiedy człowieka, już ja bym się na niego rzucił. O, w tym mogę ci dopomóc, rzekł lis. Przyjdź do mnie jutro rano, pokażę ci człowieka. Wilk stawił się raniutko, a lis poprowadził go na drogę, którą chadzał zazwyczaj myśliwy. Najpierw przyszedł stary, wysłużony żołnierz. Czy to jest człowiek? Zapytał wilk. Nie, odparł lis, to był kiedyś człowiek. Potem nadszedł mały chłopiec idący do szkoły. A czy to jest człowiek? Nie, to będzie kiedyś człowiek. Wreszcie ukazał się myśliwy z dubeltówką na ramieniu i nożem myśliwskim za pasem. Oto jest człowiek, rzekł lis do wilka. Na tego możesz się rzucić, ja jednak wolę się ukryć w norze. Wilk rzucił się na człowieka, ale myśliwy, gdy go ujrzał, pomyślał. Szkoda, że nie nabiłem fuzji kulą. Wycelował i strzelił wilkowi śrutem w pysk. Wilk zmarszczył się gniewnie, ale nie dał się odstraszyć i szedł naprzód. Pakował mu więc myśliwy drugi nabój śrutu. Wilk przezwyciężył ból i skoczył na myśliwego, ale ten wydobył nóż i zadał mu kilka uderzeń, aż wilk krwawiąc uciekł z wyciem do lasu. No, bracie wilku, zapytał lis, jak ci się powiodło z człowiekiem? Ach, odparł wilk, tak sobie nie wyobrażałem siły człowieka. Najpierw zdjął z ramienia kij i dmuchnął w niego, a mnie coś plunęło w twarz, co drapało i łechtało strasznie. Potem jeszcze raz dmuchnął w kij, a mnie coś grzmotnęło w nos. Kiedy zaś byłem zupełnie blisko, wyciągnął sobie z ciała żebro i tak mnie nim uderzył, że ledwo żywy uciekłem. Widzisz, rzekł lis, jaki z ciebie pyszałek, a radziłem ci nie stawać człowiekowi na drodze.